Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Retax PvP, a dzisiaj sobie zagramy na serwerze mc.doscraft.eu. Dzisiaj ze mną jest standardowo Adeusz, przywitaj się.
Nie ma mnie. Cześć, cześć.
No, okej.
O, zaczęło się.
Tak więc jesteśmy na Castle Modzie.
U mnie filmik może... O, u mnie filmik będzie już niedługo.
Też nagrywam.
Nie wiadomo, kiedy redaktor wrzuci, nie? Więc...
Dzisiaj to na pewno wrzucę.
No ja wrzucam teraz filmik właśnie. Mam lagi.
Koksiki, okej. A tu nic nie ma. Okej.
To jest taki troll.
Gdzie jesteś, Adeusz?
No przy tych koksach.
Dlaczego mam jedną perukę, skoro miałem dwie? A, dobra, ogarniam. Nie, bo
No ogarniam lagi, czekaj. Boże stary, ja mam większe lagi niż ten.
mam 60 FPS-ów.
No ja nie mam stałych teraz.
Okej. Już?
No możemy iść, ale i tak mam lagi, chodź. GZ.
I stary, jak ja bym zrobił armatkę, to by oni już nie wstali.
Ten typ ma anty chyba. Chodź, chodź.
Kornos. Kornosom 3PL.
Ja typa gonię jakiegoś. Jest 2v1.
3v1.
Oho. Polizał! O lol, jak polizał!
Z pomocą loser? Masz jego koksy?
Mam 5, mam, chodź.
Daj mi jednego.
Masz, bo nagrywasz, jeju.
Okej. Gdzie ty jesteś? Tam jest typy, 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 typy.
Chodź do fosy może, bo dużo typa jest.
Dobra, tam jest u góry, u góry jest.
Dawaj, zepchnij go. Poleciał. Chodź do fosy. O lol, nie, nie. Przejebane mamy.
O kurczę. Typek, typek.
Zobacz, ile typa. O lol. Ej, sześciu typa mnie klepie, sześć typa. Wywaliło kogoś w walce.
Okej.
Ale beczka jest, co nie?
Mhm. Klepie jak...
No nie, weź, bo oni mnie we trójkę tu klepią. Tutaj dwóm typom nóżki zrobili.
O, to jest ta fajna mapka.
Wiesz, dlaczego ona jest fajna?
Bo jest mała fosa.
Zdedałem.
Kurczę. Zaspektatuj mnie.
Przepraszam, dobra. Idę do ciebie. Przepraszam, musiałem. No, musiałem. Ten. Wpadłem do...
Polizałeś.
Typ, nie, typo na rogu fosę wykopał. Chciałem typa zrzucić i typo mnie zrzucił. I plus lagi do tego, nie? A gdzie ty się klepiesz?
Ja w tym fosie.
To ty? O, ty się klepiesz tutaj. Och, pięknie, Retax, Retax.
Okej, jakiś pyrek.
Nagrywa się wszystko dobrze, tak?
Tak.
Pięknie. A czy mogę pospektatować? Ja się mógłbym włączyć na nagrywanie teraz, nie? Tylko nie polizaj. No dobra, ty mną nie jesteś, wiem, wiem.
No.
Ale będzie lepsza jakość, jak będziemy grać na GB. 80 konwertowania już mam, więc... No i właśnie do tej fosy spadłem, stary. Ja miałem pełne HP, spadłem tutaj i zdedałem. Że ty tutaj możesz budować. Są tu twoi, czy nie?
Co?
Są tu twoi?
Tak. Okej. Nie mogę budować.
Tutaj jest coś z obsydianu w ogóle, what the fuck. Hełmik komuś padł chyba. Temu chyba klata padła, Jezu Chryste. Redakcja ci radzę stąd orać.
Ale to temu, nie naszemu.
Nie, nie waszemu padła, to dobrze.
Hełmik ci poszedł chyba, nie.
Nie mi.
Dawaj ten ty poliżę, a nie panda Francuz. Boże, panda Pracuś, przepraszam.
Okej.
O, poliza panda Pracuś, pięknie Retax.
Ale stary, to nie...
Za pomocą.
Ale to nasz polizał.
No to dobrze.
Ja mam 17 koksów.
Serio. Teraz mnie nie oszukasz, na nagraniu se zobaczę. Ej, muruj ich, nie możesz, bo nie, sorry, TNT wybuchło. A zobacz, czy możesz murować. Hełmik ci poszedł, koksa jedz.
Mam sety.
Ale 2v1 szans nie masz, no. Buty! Jakie typy, mogłeś polizać, oni cię nie biją, nie? GZ, debile. Przepraszam, że polizałem, pomógłbym ci tutaj.
Okej, mam dużo setów.
Ale oni orają, jakie typy. Przecież tędy nie ma wyjścia. Dasz radę mu, proszę cię. Spodnie, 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 spodnie! Zmień sobie klatę teraz, bo jak klata ci pójdzie, to wiesz. Dawaj, bo oni uciekną. Ej, zobacz, czy murować możesz, tak to ich zamurujesz. Zamuruj tam ich! I teraz im nóżki zrób, <laughs> Przebiegły Retax, dam, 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 dam. Nóżki!
Okej, wiem.
O lol. Sorry, ja tu stoję. O, chyba się no, skonwertowało mi się już.
Okej. Nice.
Wszystko... Komuś pada wszystko.
Zadałem kogoś. A ja wiesz o tym, że ja zostałem sam?
Plecy masz, plecy masz.
Ja tu stoję, żeby perełkę nie rzucił. Przepraszam, że zdedałem.
Pomógłbyś mi tutaj? Kurde.
Ej, ten typo perełkę chce rzucić.
Dobra, ja już mam lipę.
No, ten typo jeszcze do ciebie idzie plecami. Uważaj, pod TNT pod tobą.
Cii. Mam jeszcze 13 koksów. 2 versus 1 to normalne.
Nie, no to jest, nie. Dobra, przesyłam filmik. Poszło ci coś?
Wszystko mi prawie poszło.
Dobra, przesyła się.
Typek sam z siebie zdedał.
Dobra, godzina mi się będzie przesyłać, hehe.
Okej. Teraz się skupiam.
Ej, zdedałeś kogoś znowu.
No.
Stary, ty tu ich wszystkich jeszcze podedasz. Mówię ci. Hełm ci poszedł.
Ja mam spokojnie dużo setów od tamtego typa.
Więc filmik się przesyła już.
Ten typek chyba zdeda.
Miejmy nadzieję.
Więc ciągle 90 jest. Dobrze. Stary, jak ty bijesz w ogóle, weź ty ich wszystkich podedasz jeszcze tutaj. Hełm mu poszedł. Zamuruj go!
Nie mogę.
Garda, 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 retax hełm, retax hełm.
Kurde, trochę mi laguje. Ora.
No wiesz, przy nagrywaniu jeszcze przy całym komputerze. Klata mu poszła? Tobie też coś.
Zdadałem.
No niestety. Chodź do niej na Tesa.
Okej, to ja się żegnam, trzymajcie się, ziomeczki, i na razie. Cześć.
Hello.